Siemaneczko, jestem RafczesTV i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy wykonywać kolejne zadanie dla niskopoziomowych postaci, a konkretnie chodzi o Crusader Helmet Quest. Quest jest dostępny dla każdego, na bezpłatnym koncie również, od 35 poziomu. Śmiało można tam się wybierać od tego poziomu, aczkolwiek jeśli ktoś dopiero zaczyna gierkę i średnio ogarnia, to wydaje mi się, że w to miejsce powinien się tutaj wybrać raczej z kolegą, koleżanką, z jakąś tam ekipą, że solo, bez takiego lepszego ogaru, bez skilli, no to może być po prostu ciężko. Nie samymi tutaj dwarfami, soldierami, guardami, ale po prostu później, bo później na klacie będziemy mieli przynajmniej dwa Giant Spidery. Jak sami dobrze wiemy, jeden Giant Spider jest w stanie uderzyć nawet za 300, co się równo na niskim poziomie równą szybkim powrotem do świątyni, ale oczywiście nie zniechęcam, jeśli ktoś lubi wyzwania, no to śmiało może tam się wybrać. Crusader Helmet Quest. Crusader Helmet, sam ten hełm będziemy mogli sprzedać u Gina za 6000 złota. Jest to całkiem fajna cena. Ja akurat tutaj będę dobijał sobie bestiariusz, dlatego też przy okazji się tutaj wybrałem. Guardy będą dobijane, a skoro już tutaj jestem, to przy okazji nagram dojście i po prostu zdobycie tego hełmu. Zobaczymy, przekonamy się, jak tutaj się wszystko pozmieniało, bo zauważyłem, że trochę kopalnie w Kazo zostały pozmieniane. Troszeczkę inaczej to wygląda niż kiedyś, albo po prostu inaczej sobie to kiedyś wyobrażałem zbytnio. Teraz już ludzie tutaj nie zaglądają, tylko i wyłącznie po bestiariusz, chyba że mi się wydaje i się czasy zmieniły i znów tutaj ludzie zaglądają, ale ja raczej w to wątpię. Dlatego widzicie, te hordy guardów są tutaj całkiem niezłe. Warto wziąć ze sobą GFB, dlatego że dwarfy są wrażliwe na ogień, tak samo Giant Spider jest wrażliwy na ogień. Plus tam bijąc tego Giant Spidera na niskim poziomie, to śmiało możemy go wySD-kować, bo czemu by nie? Dlatego schodzimy tutaj u góry, mieliśmy bramkę poziomową, 35 poziom. Przeszliśmy na luzie, no bo my mamy 130 poziom, a tak naprawdę ja tam nie posiadam żadnej postaci na 40 którymś, chociaż coś tam by chyba się znalazło, ale są puste i zanim bym to wszystko ogarnął, to straciłbym po prostu czas, a czasu nie mamy. Właśnie zapomniałem powiedzieć na samym wstępie, że potrzebujemy również jakąkolwiek broń ze sobą, żebyśmy mogli rozciąć tą siatkę i mamy pierwszego Giant Spidera, także Light. Light. Pierwszy Giant Spider to jest Light, drugi, czyli tak naprawdę jakbyśmy na pełnej, chciałem przeknąć, ale nie przeklnę, jakbyśmy tak na maksa tutaj szybko chcieli biec, to byśmy od razu mieli dwa Giant Spidery, a nagroda jest w lewym korytarzu, jeśli mnie pamięć nie myli.
Przechodzimy, zobaczymy, czy po drodze jeszcze powinniśmy mieć teoretycznie dwa Giant Spidery, przynajmniej kiedyś tak to wyglądało. Ale nie, jednak pusto, na środku, a nie, jedna sztuka przed nami jest. No i tyle. Hop, i wyciągamy ze szkieleta Crusader Helmet. Tak on się prezentuje. Zarobiliśmy 6000 naprawdę w bardzo szybki sposób lub kiedyś może nam się ten hełm po prostu przyda, bo przykładowo możemy tutaj dwa imbów wrzucić. No i kochani, to chyba na tyle. Jeszcze przejdziemy, rozejrzymy się po tym cave'ie, jak to wygląda. Kiedyś, jak się pogrywało for fun, to pamiętam, że tutaj ludzie nawet liścik stawiali, by hancić te Giant Spidery, te kilka Giant Spiderów i ludzie tutaj godzinami siedzieli, ale czasy się zmieniły i raczej ta miejscówka teraz jest po prostu zapomniana. Tutaj również widzę, że mamy innego questa, to na pewno w innym odcinku, jak będziemy to wykonywać, to pewnie jeszcze kiedyś tutaj wrócimy. To kochani, ja dziękuję za uwagę. Tibijskie pozdrowienia ślę. Widzimy się w kolejnym odcinku albo na kolejnym streamie. Na razie, cześć, pa!